W ramach 147-milionowej dotacji z Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji w Śląskiem środki finansowe otrzyma 5 wybranych projektów. 3 z nich realizowane będą właśnie w Bytomiu, konkretniej w dzielnicy Szombierki. Tu suma unijnego wsparcia na rewitalizację wyniesie blisko 80 milionów złotych.
W kolejce czeka ponad 1000 beneficjentów, którzy chcą, mają tego typu obiekty czy tereny i chcą je zmieniać, przekształcać i przywracać życiu. Skala wyzwań nieprawdopodobna, bardzo duży to taki bagaż, jeżeli chodzi o województwo śląskie. Od 1989 roku szacujemy, że tych terenów poprzemysłowych, zdegradowanych, powojskowych, różnego rodzaju też składowiska odpadów około szacujemy na 20% powierzchni województwa, więc skala wyjątkowa, a elektrociepłownia Szombierki, to co tu w Bytomiu się dzieje, to takie perełki, na których nam bardzo zależało.
I tak największe, bo aż 47,5 milionowe dofinansowanie otrzyma grupa Arche, zajmująca się odnową elektrociepłowni Szombierki. Unijne środki mają zostać przeznaczone na stworzenie ogólnodostępnej infrastruktury sportowo-rekreacyjnej. Jednak najpierw trzeba dokończyć wszystkie prace związane z zabezpieczeniem postindustrialnej katedry.
Potrafimy jakby zarabiać pieniądze na tym, gdzie zdaje się, że to niemożliwe. Ja tylko takie projekty mnie wciągają, gdzie dla innych niemożliwe, to wtedy jestem nakręcony. Pierwszym etapem są sprawy jakby porządkowe, zabezpieczenie tutaj elementów, które będą bardzo wartościowe, bo tu trochę zostało i na pewno zabezpieczenie dachów. Także rozmawiam, że pewnie już w niedługich dniach kierownik tu wejdzie, mimo że jeszcze pozwolenia nie mamy, ale porządkować sobie może.
Z unijnego wsparcia w wysokości 15,5 miliona złotych skorzysta także firma Multipolymers, odpowiedzialna za rewitalizację szybu Krystyna. W ramach projektu planowana jest zmiana sposobu użytkowania obiektu oraz znacząca rozbudowa w rejonie nadszybia. W przyszłości mają tu powstać powierzchnie usługowo-biurowe.
To jest takie będzie powiązanie nowoczesności z zabytkiem, historią, ponieważ ten obiekt, który powstanie w środku Szybu Krystyna, jest to obiekt, który będzie zbudowany ze stali i szkła, a więc będzie to naprawdę fajnie wyglądało. No, jesteśmy pozytywnie nastawieni, myślę, że to już jest tak jak tutaj tu stoimy na elektrociepłowni, te fundusze są przyznane, a więc jest to kwestia teraz tylko tam te pozwolenia na budowę, które miasto też jest bardzo przychylne.
Fundusze europejskie pomogą także w rozbudowie Bytomskiego Klubu Golfowego. Dotacja w wysokości 15 milionów 600 tysięcy złotych pozwoli na sfinalizowanie inwestycji związanej z powstaniem pełnowymiarowego 18-dołkowego terenu do gry wraz z nowoczesną infrastrukturą towarzyszącą.
Armada Golf Club znajduje się na terenach po dawnej kopalni węgla kamiennego Szombierki.
Tak, to prawda. W ogóle nasze pole golfowe jest lekkim ewenementem na skalę światową, ponieważ jest w samym centrum miasta, jest w samym centrum aglomeracji, z bardzo dobrym dojazdem. Najczęściej te pola golfowe są gdzieś na obrzeżach, w innych jakby warunkach budowane. Natomiast tutaj mamy bardzo dobrą lokalizację i bardzo ciekawy krajobraz, taki postindustrialny krajobraz, gdzie idąc po polu golfowym, otoczeni wśród zieleni, trawy, różnej roślinności, widzimy także w dalszej perspektywie kominy elektrociepłowni Szombierki chociażby, która tutaj z nami jest, bloków, kościołów. Myślę, że ciekawe przeżycie.
Dla przypomnienia, ostateczną umowę zakupu elektrociepłowni Szombierki grupa Arche podpisała w sierpniu 2022 roku. Z kolei firma Multipolymers przejęła Szyb Krystyna w lipcu 2023 roku.
Można by powiedzieć, że to za długo, ale ktoś, kto jest zorientowany w sytuacji, w przepisach prawnych wie, że to wszystko musi trwać, ale my konsekwentnie, nie bacząc na często głosy krytyki nieuzasadnionej w wielu przypadkach, realizowaliśmy swój plan, czyli pozyskania nowych inwestorów, później wspólnego opracowywania wniosków, dostosowywania przepisów, tak abyśmy dzisiaj cieszyli się z tej informacji, z tego ogromnego unijnego dofinansowania i szansy i wizji na to, że te obiekty dostaną nowe życie.